Może na twoim live'ie dopiero... Może na twoim live'ie... Poczekaj chwilę.
Przepraszam, że z nim widzowie, ale jakoś takie życie.
Dwie osoby.
Os Ostatni z nim. Cicho, je gramy.
Na twoim live'ie to, to ja dopiero wziąłem tą mapę. Dopiero.
Witam kolejną osobę, bo są trzy już.
Ale będę tylko jedno. I kto chce ode mnie obserwację, pisze obserwacja. Jestem jego kolegą jakby.
A ty te... Ty, ty też ten? Ty też robisz live'a?
No ja daję obserwację. Kto chce obserwację ode mnie? Od jego kolegi. Powiedz im, że kto chce od, od, od twojego kolegi obserwację, to pisze obserwację. Powiedz im. Powiesz im? Powiedz.
Kto chce informa... Kto chce obserwację od... Od Huberta, tego co jest na live'ie, pisze obserwację. I on was zaobserwuje. I będę ci, Hubert, mówił kto to, okej?
Dobra.
I z live'a ich sobie jakby weźmiesz, wiesz o co chodzi.
Co? Co jest? Co to? Nasza gra.
Oczywiście tu na odcinku nie wiecie o tym, ale...
Co jest?
O, ale jest ten.
Nie, już jestem na zielonym.
Ja tu na, na ja jako jed...
Baba mnie zabija.
Ja jako jedyny na samej górze.
Jako jedyny na różowym. Jeszcze nikt nie... No baba jakaś mnie chce zabić. Zaraz. Jest, jeszcze nie jestem.
Wy z live'a nie wie... Wy z, no, z odcinka nie wiecie o co chodzi. Ale chodzi o to, że po prostu ja nagrywam...
No jakaś baba, jestem już na niebieskim.
Ja robię live'a. Yy, i po prostu...
Ej, no nikt nie chce ode mnie owca.
Ja jestem na samej górze jeszcze.
Nie! Ja już jestem na ja spadłem.
Ja dopiero spadam teraz na pierwszy, na ten. Na drugi, na pierwszy dopiero spadam.
Ej, nikt, nikt nie chce ode mnie owca?
Już piszę, już sprawdzam. Nie. Wygrałem, nie?
Nie wiem, ktoś pokaże się.
Wy... Wygrałem, co nie? Wygrałem teraz.
Nie, jakiś Spider-Man wygrał, zobacz jego zdjęcie.
Jak to jest możliwe? Przecież ja spadłem ostatni. Nikogo nie było poza mną. Chyba.
Ale to jest Spider-Man!
Ja wiem, ale ja grałem szturmowcem i nikogo poza mną tam nie było już.
Dobrze, masz duże skakanie? No, no tipku! Weź na na mojego na, na zielonym. Siema.
Czemu mnie podcinasz tu?
Nie wiem.
To nie, podcinaj. O ty gnoju mały.
<laughs> Jesteś na różowym. O fuck, o fuck.
Nie. Ja cię trzy razy podciągnąłem.
No co jest? Nie mogę chodzić. A jest... Co jest? Ej, no też... Nie, nie, nie.
Wcześniej wygrałem, ale niby nie, a teraz to... Dobra. Ci z odcinka nie wiedzą, że teraz trwa live po prostu na TikToku, na moim koncie. I dlatego możliwe, że słyszycie. <clears throat> Go.
No ale bym chciał, ale nie dodawaj na live lepiej.
Kurde! Drugie miejsce! Drugie miejsce zająłem.
A kto wygrał?
No, Spider-Man.
Małpa wygrał. I Smoki wygrał.
Spider-Man wygrał. Moki? Jaki Moki?
Smoki!
Jak Mokiego nawet tam nigdzie nie było.
Mam pistolet!
Byłem tylko... Ja byłem tylko ze Spider-Manem. Ale to nie działa.
Tam mam chciał.
To nie działa.
Pistolet. Pistolet kącik.
Aha, to o to chodzi.
Musimy się podwalać tym, bo on jest
To... Siebie nie można zabić, to można tylko zestrzelić ten. Te jest kształty. Pięciokąty.
Spider-Man się na mnie wziął stary.
Aha.
Spider-Mana rzuciłem.
Kurwa to.
Ale mnie nie zrzucaj.
Nie, Jezus. Zostaw, zostaw mnie. Plecy, stary, plecy mamy, plecy mamy, uważaj.
Ja nie...
Skacz. Dawaj, plecy. Tylko stary.
Spadłem!
Dzięki. Dzięki.
Co? To ty...
Dzięki tobie zginąłem. Już, już po tobie.
A ja dzięki... A ja dzięki tobie.
Już po tobie.
No na pewno.
Już po tobie.
Patrz, ty nie wiedziałeś.
Już kurwa tak? Tak chyba?
Ty nie wiedzia... Ty nie wiedziałeś pewnie o tym, ale coś ci zaraz pokażę, patrz. Tylko niech ja to znajdę, bo to trochę ciężkie.
<laughs>
O kurde. Czy ja to znajdę? Nie znajdę. O, taką mam broń, pa.
Też mam tą emotkę. Też mam tą emotkę.
Taką mam broń. To zatańcz się. Dobra, to nie jest ważne. Też to mam.
Teraz niższe skakanie. Nie, szybsze bieganie jest.
Bo ja po prostu nagrywam.
Ale Spider-Man chce mnie zabić, chłopco.
Ci z odcinka nie wiedzą, co ja robię. Nagrywam ten live na TikToku i tylko mówię to.
Zobaczcie, jestem jeszcze na niebieskim.
Odciąłem Spidermana. E, no za, przez siebie umarłem.
Bo ja jestem na fioletowym. Masz Spider-Man! Jestem na niebieskim przez niego. Debilu jebany, dobra.
Aha, niby umarłem. Gdzie było wolne?
Weź, że tylko, weź, że tylko ja jestem na live'ie.
Ty harpuny są teraz. Ostatnia runda w to. Teraz.
O, ktoś dołączył. Ktoś by dołączył.
Aha!
Weź, że ja wyszedłem tego.
Aha!
No kurde, mi się gra zbugowała.
No ja mam średni internet teraz.
No, znaj, na P S i hub, hub, hub. Dobra, wychodź, gramy coś innego, bo to jest gówno.
Dobra, zaraz wyjdę, tylko teraz już dogram.
Siusiaczek, siusiaczek, siusiaczek.
Nie mów tak.
Siusiaczek, siusiaczek, siusiaczek.
Przestań!
Siusiaczek, siusiaczek. Siusiaczek, siusiaczek. Mam pierwszą nagrodę. Wychodź.
Dobra, wychodzę.
No.
Koniec.